Dzień dobry moi kochani, dzisiaj kolejny dzień, kolejny vlogmas i kolejny dzień takiej celebracji świątecznej. I dzisiaj będzie bardzo dużo rzeczy. Znaczy ja mam bardzo dużo rzeczy w bardzo krótkim czasie. Mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj wszystko zrobić, bo tak naprawdę zostały mi 2 dni do przyjazdu naszych gości, z czego dzisiaj przyjeżdża mój brat, więc na dzisiaj musi być już gotowy ten pokój, który Wam pokazywałam i który zaczęłam już sprzątać wcześniej, ale jeszcze cały czas jest tam duży bałagan i chciałabym też już ogarnąć mieszkanie całkowicie z tych dekoracji świątecznych, żeby już zamknąć temat dekorowania. Chyba że mi się tam coś jeszcze w sklepie spodoba, ale nie wiem, czy kiedy znajdę czas w ogóle, żeby wyjść do sklepu. Już nie mówiąc o tym, że jeszcze nie mam prezentów kupionych tak do końca. Co jest bardzo dziwne, bo zazwyczaj w tym okresie te prezenty mam już kupione. Ale żeby nie było, część prezentów już mam i tak naprawdę powinnam już tę część prezentów pakować. Dzisiaj plan jest taki. Mam 2 godziny na to, żeby ogarnąć do końca girlandę w pokoju, w przedpokoju, żeby posprzątać ten pokój, pościelić łóżko, ogarnąć jeszcze balkon i jeszcze tam parę rzeczy takich bieżących, no bo wiecie, no, też oprócz tego w tle toczy się życie, tego nikt za mnie nie robi. Jest pralka, zakupy do domu, są dzieci i wszystkie inne obowiązki. Dlatego, a i już nie mówiąc o tym, że jutro muszę iść do pracy, a dzisiaj jeszcze muszę zrobić tonowanie włosów u Ksawery, a od razu po niej biegnę na paznokcie, bo jutro znowu muszę przyjść do pracy, paznokcie muszą być gotowe, bo nagrywamy jakąś reklamę. No i wiecie, no to się samo nie zrobi, więc pędzę, pędzę, nie przedłużam. I teraz tak naprawdę najważniejszą kwestią jest zastanowić się, co dzisiaj jest priorytetem. Na pewno priorytetem są rzeczy i wizyty, na które się umówiłam, ale tutaj w domu no najważniejsze jest przygotowanie tego pokoju dla gości. I myślę, że od tego zacznę. A jak nie uda mi się tej girlandy zrobić, to się przecież nic nie stanie. No i mój brat dzisiaj przyjeżdża, także już dzisiaj mamy taki przedsmak świąt. On przyjeżdża tylko na parę dni i potem znowu wróci do nas na święta. No, od razu się jakoś tak człowiek wyraźniej czuje.
To co? Wchodzimy w ten dzisiejszy vlogmas i działamy. Tu jeszcze chciałam powiedzieć mojemu mężowi, kochanie, wymieniłam baterię w wadze, bo rozumiem, że zostawiłeś mi ją tak rozgrzebaną po to, żebym to zrobiła. Ale obawiam się, że to nie rozwiązuje wszystkich problemów z wagą. Znaczy wiesz, ona działa, tylko nie wiem, czy tak jakbyś sobie tego życzył. <laughs> Żarcik oczywiście. Tak naprawdę to niewiele mi tutaj rzeczy zostało do zrobienia, bo mamy to biurko do uprzątnięcia. Tutaj już jest porządek. Zastanawiam się, czy tego stołu nie wynieść stąd. Tutaj jeszcze są przygotowane rzeczy, żeby stworzyć girlandę na kominek. Jakieś wieńce. No i tutaj mam problem, bo nie wiem, co zrobić z tymi puzzlami u dziewczyn, bo nie chciałabym, żeby się pogubiły, a one teraz ostatnio nie mają czasu, żeby je układać, więc dobrze by było przenieść je po prostu w jakieś bezpieczne miejsce. Razem z tymi wszystkimi elementami, które są tutaj porozsypywane. Dobra, chyba będę musiała od tego zacząć. No i co? I jeszcze trzeba będzie odkurzyć dywan, rozłożyć łóżko, przygotować pościel, ręczniki i inne rzeczy. I będę mogła dekorować dalszą część.
Rudolph, my dear, the forecast
Pokój ogarnięty. Jeszcze została podłoga do odkurzenia tutaj. I rozłożyć łóżko, żeby już było gotowe, żebym nie musiała się już tym zajmować. No i blaty jeszcze trzeba będzie przetrzeć.
ain't clear. So will you please light my way and lead this old man's sleigh? Said Rudolph, my friend, once more will you lend your red nose, or heaven knows how this sleigh ride will end. Rudolph, my man, you're the only one who can save the day, say yay or nay. Now will you pull my sleigh?
Pokój gotowy, a ja teraz pędzę na balkon, bo jeszcze na balkon muszę parę rzeczy wystawić. I tak nie wystawię ich tak, jak chciałabym to zrobić, bo już nie zdążę. A girlandę już poprosiłam Mirka, żeby zniósł do komórki lokatorskiej, więc teraz wystawię to, co mam. A mam i tak na balkon tego całkiem sporo, więc nie ma sensu po prostu dokładać tych rzeczy już. W przyszłym roku zastanowię się, co zrobić z tymi girlandami. Może będzie fajnie akurat bez nich. Myślę, że mamy tyle tych dekoracji, że wystarczy.
Łóżko już jest przygotowane tam. Pokój przygotowany, został mi jeszcze balkon i została mi girlanda na zewnątrz, ale tu może być taka sytuacja, że zacznę ją robić i już nie skończę. Działam teraz na zewnątrz. Miałam podciągnąć te gwiazdki tutaj, których nie podciągnęłam jeszcze, ale na zewnątrz jest wiosna i szczerze to troszeczkę psuje klimat świąteczny, że ja wychodzę na bluzie, to jakbym obchodziła święta w Hiszpanii. Nie fajnie. O, to nawet nie będzie trudne do zrobienia z tymi gwiazdkami. Szczerze Wam powiem, że już mi raczej nie wystarczy czasu na to, żeby ogarnąć tutaj podłogę, więc położyłam go na tych liściach, które spadły i innych rzeczach, które w sumie spadły nie wiadomo skąd. I jeszcze tutaj zrobiłam taki mały akcencik. Te latarenki są solarne, więc zapalą się wieczorem i lekko podświetlą tego Mikołaja z reniferem. No i te gwiazdeczki, które już widzieliście, też będą świeciły. Renifera na razie zostawię. On jest na takim trybie takiego delikatnego mrygania, więc zobaczę, czy mi to nie będzie przeszkadzało, ale na razie jest fajnie, bo to jest takie mrowienie, a nie migotanie. Nie zdążyłam już tej dekoracji rozwinąć. Ksawera napisała, że mogę już iść, a że mam dosyć ciasno pomiędzy włosami a paznokciami, no to stwierdziłam, żeby lepiej nie ryzykować, że się spóźnię, żebyśmy zdążyły wszystko zrobić. I pędzę na te włosy. Założyłam lekkie buty, takie wiosenne. Jest tak gorąco i one są takie lekkie, że ja się cały czas spotykam przez nie, przez całą drogę.
Rudolph, my boy, now don't you act so coy. Let us go and fill all the little children's hearts with joy. Rudolph, my dear, you know the forecast
Włosy zrobione, teraz lecę szybko na piechotkę na paznokcie. Mam taki mocny skręt, że mi wytrzymały do jutra. Bo jutro sesja.
you know the forecast ain't clear.
No i to jest takie miłe, bo dostałam prezent. Zobaczcie, jakieś śliczne, śliczne opakowanie. Podpisane. A w środku maska do włosów. O, super termiczna. Akurat nie mam. Będę mogła ją zabrać ze sobą na wycieczkę. Dziękuję, Ksawera. A jeszcze w środku jest coś. No i taki śliczny reniferek. No piękny. Bardzo dziękuję. Nie dość, że zrobiłaś mi piękne włosy, to jeszcze sprawiłaś mi taką radość. Ty dobrze wiesz, jak ja lubię dostawać prezenty.
Light the way and lead Old Santa sleigh.
Paznokcie ogarnięte i jakoś tak się człowiek od razu schludniej czuje. Byście się zastanawiali, jaki to jest kolor, to to jest Hrabina. Najczęściej używany przeze mnie kolor lakieru do paznokci. Jeden taki z moich ulubionych klasycznych. A teraz pędzę do domu, bo mój brat dał znać, że już czeka, już przyjechał. Także cieszę się, bo ktoś mi chyba dzisiaj pomoże te dekoracje świąteczne dokończyć. Michał poszedł się bawić z dziewczynkami do ich pokoju, więc Amirek poszedł po zakupy do Biedronki, bo to ptasie mleczko na pewno dla mnie. A ja teraz mam moment, żeby dokończyć tyle tych dekoracji, ile tylko mi się uda. Ale mam wrażenie, że po prostu mi tego rośnie tutaj. A jutro w ogóle nie będzie czasu na to, żeby cokolwiek dekorować, więc działam tyle, ile mi wystarczy sił, no bo jeszcze będę musiała dzisiaj zmontować, bo też jutro na to nie będzie czasu. Więc jutro montaż i jutro nagrywanie kolejnego vloga.
Come on and lead old Santa sleigh.
To miało wyglądać mniej więcej tak,
Trzeba wyjąć dwie.
ale nie mam haków, żeby zamontować je na kominku, bo to powinno tutaj delikatnie zwisać. Więc na razie zostawię to tak, żeby się nie walało po mieszkaniu. Załatwię haki i będę mogła powiesić jeszcze skarpety tutaj na ten kominek. Widziałam fajną aranżację w sklepie H&M z tą wstążką, a mówiłam Wam wcześniej, że brakuje mi trochę czerwieni tutaj. I to nie jest taka czerwień, czerwień taka, nie wiem jak ją określić, taka żywa, tylko bardziej też wpadająca w taki lekki burgund. I tak mi się to spodobało, tylko że na tamtej wizualizacji pokazane były dwa wieńce, a ja planowałam nie kupować kolejnej, więc stwierdziłam, że wykorzystam to, co mam. Znalazłam taki fajny wieniec, kupowany już bardzo dawno temu z Bukszpanu. I postanowiłam, że go powieszę. Jak powieszę, to pokażę Wam, jakim magicznym sposobem to zrobiłam. Chcesz kanapkę? Bułkę? Z masłem? Zobacz, świeżą kupiłem, chrupiącą. To szybki tip teraz na wieszanie takich wieńców na takiej szafie. Zahaczamy oczywiście z drugiej strony drzwi. To jest trochę tak zrobione, wiecie, bo jest jeden. Jakby były dwa, to nie trzeba być takim ostrożnym wtedy przy otwieraniu drzwi, jak teraz. A ja to mam na środku, więc muszę być niestety ostrożna. Ale tu z tej strony zahaczyłam, przykleiłam ten haczyk tylko do góry nogami, także on utrzymuje od tej strony ten wieniec, od dołu. Tutaj.
No i w sumie mogłabym może jakąś kokardę jeszcze zrobić. Jeszcze pokombinuję.
Rudolph, pretty please.
Robię dziewczynkom kąpiel w pianie. Nawet dużo się tej piany tutaj zrobiło. Miałam jeszcze jakąś kulę. Już powiem Wam, że nie kupowałam kul na święta, bo ten czas jest taki krótki, że pewnie korzystałabym z nich w styczniu dopiero. A to była jeszcze ostatnia dyniowa chyba. Ja te dyniowe dla dziewczyn robię tak na pół albo na 3 razy czasami. Tutaj włożyłam resztkę tej dyni. Nie wygląda to estetycznie, ale na spokojnie będę mogła się jeszcze raz wykąpać w pomarańczowej wodzie z pianą. Ja już nie zdążę więcej dekoracji dzisiaj zrobić. Myślę, że już wyczerpałam swój dzisiejszy limit wysiłkowy. Poza tym powinnam się jeszcze troszeczkę przygotować do jutra. Jeszcze mam właśnie ten montaż do zrobienia. Jutro praktycznie też cały dzień nie będzie mnie w domu. I wracamy prawdopodobnie dopiero po 20 albo po 21. Fajnie by było, gdybym tak ogarnęła wszystko jeszcze przed wyjściem, a jutro z rana będę musiała się zerwać, więc dzisiejszy wieczór zostawię sobie już na taką końcówkę ogarniania rzeczywistości. No i jutro oczywiście będziecie ze mną, więc zobaczycie, jak ten jutrzejszy dzień będzie przebiegał. Znowu na planie. I poza tym jutro dziewczyny też mają koncert, na którym będą występowały, a mają przygotowaną przefantastyczną piosenkę i będą śpiewały w duecie, więc też będzie to w kolejnym vlogu, vlogmasie. No i na piątek też mam plany, więc no tutaj dużo rzeczy się dzieje cały czas. Dziękuję Wam jeszcze raz za to, że jesteście ze mną, za to, że oglądacie moje vlogi do końca, za wszystkie łapki w górę, za to, że mnie obserwujecie. Bardzo dziękuję za komentarze, naprawdę to jest dla mnie przeogromna radość za każdym razem, jak je czytam. No i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Trzymajcie się. Pa!